Tekst z czwartego rozdziału, to będzie nasz pierwszy tekst wiodący, oraz z Księgi Mojżeszowej, a konkretnie z drugiej Księgi Mojżeszowej, 34 rozdziału, abyśmy rozważyli, jaka jest sprawiedliwość Boża i dlaczego Bóg pozostaje sprawiedliwy, usprawiedliwiając grzesznika z jego grzechu. Zacznijmy od wersetu pierwszego rozdziału czwartego listu do Rzymian. Cóż więc powiemy, co zyskał Abraham nasz ojciec według ciała? Jeśli bowiem Abraham został usprawiedliwiony z uczynków, ma się czym chlubić, ale nie przed Bogiem. Cóż bowiem mówi Pismo? Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość, a temu, kto pracuje, zapłata nie jest uznana za łaskę, ale za należność. Temu zaś, kto nie pracuje, lecz wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, i jego wiara zostaje poczytana za sprawiedliwość. Jak i Dawid mówi, że błogosławiony jest człowiek, któremu Bóg przypisze sprawiedliwość bez uczynków, mówiąc: błogosławieni, których nieprawości są przebaczone i których grzechy są zakryte. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczyta grzechu. Jest to nasze usprawiedliwienie od strony ludzkiej, a od strony Pana Boga, od Jego strony czytamy w drugiej Mojżeszowej w 34 rozdziale, w 7 wersecie, że Bóg jest zachowujący miłosierdzie nad tysiącami, przebaczający nieprawość, przestępstwo i grzech, lecz nie usprawiedliwiający winnego, nawiedzający nieprawość ojców na synach i na synach ich synów do trzeciego i czwartego stopnia. Jak widzimy, Bóg w tym fragmencie nazwany jest jako ten, który usprawiedliwia, nie przebacza grzechów tym, którzy są nieusprawiedliwieni. Jeśli jest człowiek winny, nie zostaje usprawiedliwiony, natomiast ci, których Pan Bóg usprawiedliwia, są im przebaczone wszystkie grzechy i jednocześnie Pan Bóg pozostaje sprawiedliwy. Pytanie pozostaje nam do odpowiedzi, na jakiej zasadzie się to odbywa, że Bóg usprawiedliwia grzesznika, a jednocześnie pozostaje sprawiedliwy. Otóż aspekt usprawiedliwienia, który składa się właśnie z podstawy usprawiedliwienia grzesznika, jest dla nas fundamentalny, ponieważ usprawiedliwiający Bóg jest i musi być i nie może być niesprawiedliwy. Bóg musi być sprawiedliwy. Jeśli Bóg musi być sprawiedliwy, naszym istotnym pytaniem, które nam się tutaj pojawia nieuchronnie, jest takie, że jak Bóg może być sprawiedliwy, skoro dobrowolnie umarza dług grzechu temu, kto zaatakował najwyższy majestat Boga, gdy uzna za sprawiedliwego tego, który w rzeczywistości jest winny i zdeprawowany. I jak Bóg może być Bogiem sprawiedliwym, skoro usprawiedliwia kogoś, kto nie tylko zasługuje na stan sprawiedliwości w obecności Boga, że nie jest to nasza zasługa, nie możemy sobie na to pozwolić, ale także zasługujemy na coś zupełnie przeciwnego, na potępienie, przekleństwo i zatracenie ze względu na nasze grzechy. I to jest nasze palące pytanie. I cud łaski usprawiedliwienia polega na tym, że jesteśmy dobrowolnie uniewinnieni przez Boga i usprawiedliwieni, będąc wcześniej winni i niesprawiedliwi, co podkreśla wielką trudność tego zagadnienia, jak sam usprawiedliwiający Bóg może być sprawiedliwy w tym zbawczym akcie. I teraz <clears throat> w Psalmie 116, w 5 wersecie czytamy, że łaskawy jest Pan i sprawiedliwy, który jest Bóg nasz miłosierny. Pan Bóg nie tylko jest łaskawy, ale także jest miłosierny. I oczywiście dla teologicznego liberała, który uznaje miłość za Boga, czy też Bogiem jest dla niego miłość, jest Bożek pozbawiony oczywiście prawości. Taki Bóg, który usprawiedliwia każdego grzesznika, nie jest sprawiedliwy, on po prostu kocha wszystkich bezwarunkowo i nie szuka swojej sprawiedliwości. I ten fałszywy Bóg liberalny, podobnie jak jego twórca liberał, na którego obraz ten fałszywy Bóg został stworzony, oczywiście może przymknąć oko na grzech i usprawiedliwić grzesznika, co nie jest oczywiście przebaczeniem grzechu, ale dla wierzącego, którego Bóg jest prawdziwym Bogiem, objawionym w Piśmie Świętym, sprawy mają się inaczej, ponieważ Bóg nie tylko jest miłością, ale także sprawiedliwością i doskonałą, budzącą grozę sprawiedliwością, a Jego sprawiedliwość wymaga, aby przestępstwo popełnione wobec najwyższego majestatu Bożego zostało ukarane najwyższą karą fizyczną i duchową, czyli karą wieczną, a jako sprawiedliwy Bóg, Bóg chce, aby stało się zadość Jego sprawiedliwości. Z tego względu musimy, albo ktoś inny za nas musi dać mu pełną zapłatę za winę. Dla Boga przymknięcie oka na grzech to znaczy pozostawienie grzechu bez kary lub usprawiedliwienie grzesznika poprzez odstąpienie od kary należnej grzesznikowi byłoby oczywiście dla niego zaparciem się samego siebie, byłoby dla niego zaparciem się samego siebie, gdyby przyznał, że ataki grzechów ludzkich na niego były znośne, że Bóg znosi te ataki, ponieważ Bóg potrafi na nie przymknąć oko i w ten sposób wyparłby się swojej dobroci i boskości, a jego sprawiedliwość zostawiałaby pogwałcona. Jednak czytamy w Objawieniu w 16 rozdziale, w 5 wersecie: usłyszałem anioła wołającego: sprawiedliwy jesteś, Panie, który jesteś i który byłeś święty, tak, że tak osądziłeś. Czyli Bóg pozostaje przez wszystkie wieki sprawiedliwy. I choć usprawiedliwienie jest cenne dla prawdziwego chrześcijanina, to bezbożność Boga byłaby zbyt wysoką ceną do zapłacenia za błogosławieństwo przypisania sprawiedliwości. Dlatego wierzące dziecko Boże, słysząc poselstwo Ewangelii, że Bóg usprawiedliwia grzesznika, wybranego grzesznika, Jedynie przez wiarę pyta Boga w ten sposób, jaka jest podstawa tego łaskawego usprawiedliwienia winnego grzesznika. I Bóg musi pozostać Bogiem także w tym dziele zbawienia, w dziele usprawiedliwienia. Ponadto w pytaniu tym pojawia się pewnego rodzaju zaniepokojenie. Takie jest przekonanie oczywiście wierzącego o Bożej sprawiedliwości, że jeśli zbawcze dzieło usprawiedliwienia nie ma podstawy, to rzeczywistość usprawiedliwienia jest jaka wątpliwa, skoro nie ma żadnej podstawy. Bóg nie może zaprzeć się samego siebie, to znaczy odłożyć na bok swojej sprawiedliwości w interesie swojego miłosierdzia, czyli Bóg nie przedkłada swojego miłosierdzia, atrybutu miłosierdzia nad atrybut sprawiedliwości, ponieważ Bóg jest jeden, Jego miłosierdzie jest sprawiedliwe, a sprawiedliwość jest miłosierna. Oczywiście dla ziemskich sędziów ustanowiona przez Boga sprawiedliwość polega na tym, że usprawiedliwią sprawiedliwego i potępią niegodziwego, czyli mamy tutaj usprawiedliwiać sprawiedliwych jako sędziowie ludzie i potępiać winnych. Natomiast Bóg nie potępia nas jako winnych, lecz nas usprawiedliwia. I to jest ciekawe zagadnienie. Na to, że ta sprawiedliwość Jego sług, czyli sług Bożych, odzwierciedla Bożą sprawiedliwość w sądzeniu, wskazuje modlitwa Salomona. Możemy udać się do pierwszej Królewskiej 8:32. Według Jego sprawiedliwości, mówi Salomon w modlitwie, i sprawiedliwość Boża w usprawiedliwianiu niegodziwych i bezbożnych za darmo, niezależnie od wszelkiej sprawiedliwości tego, kto jest usprawiedliwiony, w rzeczywistości bez jakiejkolwiek łagodzącej dobroci u tego, kto jest usprawiedliwiony, jest zdumiewająca. Jest niespotykana poza cudowną Ewangelią i taki jest cud usprawiedliwienia, że wierzący pyta oczywiście ze zdumieniem, jak Bóg jest sprawiedliwy w tym zdumiewającym objawieniu swojej sprawiedliwości. Jak to się dzieje? To jest rzecz niesłychana. I w 1 Koryntian 2:9 mamy pewnego rodzaju podpowiedź. Głosimy, jak jest napisane, czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nie wstąpiło do serca człowieka, to przygotował Bóg tym, którzy go miłują. I oczywiście oko nie widziało, ucho nie słyszało, a serce człowieka nigdy nie wyobraziło sobie, co Bóg przygotował dla tych, którzy go miłują, a konkretnie oko nie widziało, ucho nie słyszało, a serce człowieka nie wyobraziło sobie sprawiedliwości Bożej w usprawiedliwieniu, a zwłaszcza Jego sprawiedliwości w kwestii podstawowej i koniecznej podstawy usprawiedliwienia. Bóg jest sprawiedliwy w naszym usprawiedliwieniu przez to, że sam zadośćuczynił swojej własnej sprawiedliwości w odniesieniu do naszej winy, doskonale wypełnił dla nas swoje własne prawo i sam sobie zasłużył na to, abyśmy zostali uniewinnieni od wyroku śmierci i otrzymali ten werdykt niewinności. Sprawiedliwość Boża w naszym usprawiedliwieniu polega na trwającym całe życie posłuszeństwie, trwającym całe życie cierpieniu, a zwłaszcza na piekielnej śmierci na krzyżu Jezusa Chrystusa. To On jest naszym usprawiedliwieniem i naszą sprawiedliwością.
<clears throat> Jest to wieczny Syn Boży, który przybył na świat w ludzkim ciele, w naszym ciele i reprezentował nas jako federalna głowa swojego ludu, tak jak Adam reprezentował swój lud w raju. Dlatego wszyscy ludzie są skażeni grzechem pierworodnym, tak i Chrystus reprezentował przez całe swoje życie posłuszeństwa pełne, doskonałego posłuszeństwa i przez całe jego cierpienie i przez piekło krzyża reprezentował swój lud. To jest tak, jakbyśmy my w Chrystusie dokładnie wypełnili całe prawo i ponieśli karę na krzyżu. I na podstawie prawnej krzyża Jezusa Chrystusa Bóg jest sprawiedliwy, gdy usprawiedliwia bezbożnika na tyle, na ile Jezus spłacił w całości wszystkie nasze długi, nasze grzechy i zapracował sobie na zbawienie dla nas. Chrystus zapracował na nasze zbawienie. Oczywiście jest to realizowana podstawa usprawiedliwienia, podstawa sądowa, doskonałe posłuszeństwo Jezusa, Jezusowy krzyż i jest to ustanowione przez Boga usprawiedliwienie jako podstawa prawna. To nie jest tak, że my rzeczywiście stajemy się sprawiedliwi przez naszą sprawiedliwość, lecz przez przypisaną sądowniczo nam sprawiedliwość Jezusa Chrystusa. I ta cudowna czynność prawda, która jest podstawą naszego usprawiedliwienia, polega na tym, że niewinny Jezus został zaliczony do przestępców, poczytany, czy też zaliczony w poczet przestępców, jak to miejsce miało w przypadku jego ukrzyżowania. Mamy to przykład Marka 15:28. Notabene jest to fragment, który teolodzy uznający wyższą krytykę tekstu, uznają za tekst wątpliwy lub nawet taki, który nie powinien istnieć w Słowie Bożym. Jest to bardzo istotny tekst i myślę, że potępienie ludzi, którzy wyłączają ten tekst ze Słowa Bożego, jest sprawiedliwe. A ponieważ Jezus oczywiście został zaliczony do przestępców w miejsce grzesznika, który jest usprawiedliwiony, to grzesznik, który ma być usprawiedliwiony, może być zaliczony, czyli policzony z Jezusem jako ten, który w pełni zadośćuczynił Bożej sprawiedliwości za swoje grzechy i uczynił to Chrystus w Jego imieniu. W ten sposób Bóg poczytuje nam naszą sprawiedliwość. Paweł wyraża to w następujący sposób w 2 Koryntian 5:21. On bowiem tego, czyli Bóg, uczynił Chrystusa, którego nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. Zatem wszyscy, którzy jesteśmy w Chrystusie, stajemy się sprawiedliwością Bożą, ponieważ Chrystus stał się za nas grzechem. I taki jest tego rezultat, że to, że Chrystus stał się grzechem, to my stajemy się sprawiedliwością. Jest to transakcja sądownicza. Grzechy nasze zostały przypisane Chrystusowi, a Jego sprawiedliwość nami. W tym boskim akcie usprawiedliwienia winny grzesznik staje się właśnie sprawiedliwością Bożą na podstawie tego, że Chrystus stał się grzechem, to znaczy stał się winnym za grzech w miejsce winnego grzesznika, sam nie popełniając żadnego grzechu i nasze grzechy Chrystusowi zostały przypisane i potraktowane one zostały jak własne grzechy Chrystusa, chociaż sam ich nie popełnił. I to samo dokładnie jest cudowna Boża łaska, że Jego sprawiedliwość, chociaż nie jest to wypracowana przez nas sprawiedliwość, lecz obca sprawiedliwość staje się tak samo nasza. Naszą własnością to jest poczytywana na nasze konto. To jest niesamowity cud. I sprawiedliwość Boża wymaga, aby grzechy wybranych, wierzących grzeszników zostały w pełni zapłacone przez cierpienie kary, na jaką te grzechy zasługują dla podtrzymania i uhonorowania dobroci i świętości Boga. Bez tego Bóg nie byłby ani dobry, ani sprawiedliwy, ani nie byłby święty. Ale sprawiedliwość Boża nie wymaga, aby grzesznik osobiście poniósł tę karę. Wręcz przeciwnie, ponieważ Bóg jest zarówno miłosierny, jak i sprawiedliwy, nie tylko pozwala, aby ktoś inny, kto chce i może, czyli mówimy tu o Jezusie Chrystusie, dokonał wymaganej zapłaty w nasze miejsce, w miejsce grzeszników, ale także sam staje się tym innym, czyli Bóg staje się naszym substytutem, naszym zastępcą, który wcielając się w nasze ciało ludzkie bezgrzeszne dokonał zadośćuczynienia w nasze miejsce i daje nam to podstawę do usprawiedliwienia. Oczywiście przez zaspokojenie boskiej sprawiedliwości. Dodam tylko tyle, że nie jest sprawiedliwym, gdyby grzechy jednego człowieka poniósł inny człowiek. Bóg sam na siebie przyjął w postaci ludzkiej, w osobie Jezusa Chrystusa na siebie nasze grzechy. I jest to sprawiedliwe, ponieważ nie obciąża niewinnej osoby ubezwłasnowolnionej, jak to nauczają różni heretycy. I ponieważ śmierć Chrystusa była prawną podstawą prawnego usprawiedliwienia wierzącego grzesznika, każdego wybranego grzesznika, list do Rzymian 4:25 odnosi się do śmierci Chrystusa jako do usprawiedliwienia grzeszników i dosłownie ten tekst brzmi, który to Pan Jezus został wydany z powodu naszych przewinień i zmartwychwstał z powodu naszego usprawiedliwienia. Grecka fraza dia, czyli przez, z powodu, musi być tłumaczona tutaj tak samo, chociaż istnieją tłumaczenia troszeczkę inne, jednak jeśli sprawdzimy język grecki, fraza ta jest tożsama, należy ją tutaj traktować dokładnie tak samo. I apostoł naucza, że Bóg wskrzesił Jezusa z martwych z powodu naszego usprawiedliwienia, czyli przez śmierć Jezusa, tak jak śmierć Jezusa nastąpiła z powodu naszych przewinień. I ponieważ Jezus dokonał naszego usprawiedliwienia przez wydanie go na śmierć, Bóg wskrzesił go z martwych trzeciego dnia, dlatego śmierć Jezusa jest pełnym zadośćuczynieniem sprawiedliwości Bożej dla wszystkich wybranych, w miejsce których Jezus Chrystus umarł i była to prawna podstawa, czyli podstawa usprawiedliwienia wszystkich, za których Chrystus oddał swoje życie. Oczywiście jest to doktryna, którą wyznają nasze konfesje. Jest to doktryna reformowana i to, że istnieje sądowa podstawa usprawiedliwienia i że tą podstawą jest zastępcze, posłuszne życie i zastępcza śmierć Jezusa Chrystusa jest oczywiście nauczaniem wyznań reformowanych. Na przykład w katechizmie heidelberskim czytamy wyjaśnienie usprawiedliwienia przez wiarę, gdzie czytamy następujące stwierdzenie, cytuję: Że Bóg uznaje mnie za sprawiedliwego dzięki doskonałemu zadośćuczynieniu Jezusa Chrystusa, jak gdybym nigdy nie miał i nie popełnił grzechu, jak gdybym to ja sam, a nie Chrystus za mnie okazał całkowicie posłuszeństwo. Koniec cytatu. I oczywiście usprawiedliwienie nie jest bezprawnym, choć łaskawym aktem ignorowania winy grzesznika. Mamy tutaj mowę o prawnym akcie. Od usprawiedliwionego grzesznika wymagane jest oczywiście doskonałe zadośćuczynienie za popełnione grzechy i dziedzictwo grzeszności, czyli nasz grzech pierworodny i to, co dziedziczymy, czyli nasze grzeszne ciało. Doskonała sprawiedliwość zarówno w odniesieniu do winy, jak i bezwzględnego żądania Bożego wobec Jego ludzkiego stworzenia, aby doskonale podporządkowało się prawu i nikt nie może tego wymagania spełnić, ponieważ jeden grzech jest jak przestąpienie całego zakonu. Również wymagane jest doskonałe poświęcenie się Bogu w miłości do Boga i bliźniego. Nikt z nas nie kocha cały czas, całym sercem Boga i bliźniego. Kto tak twierdzi, po prostu jest zwykłym oszustem albo samozwiedzionym człowiekiem. Dodam, że Weslejanie, Arminianie są w stanie uznać, że oni to doskonale wykonują każdego dnia. Jest to bzdura i to na wielkich, wielkich resorach można by to tak dodać. I mamy teraz do czynienia z tak zwanym czynnym posłuszeństwem Chrystusa. W Rzymian 10:4 czytamy: końcem bowiem prawa jest Chrystus ku sprawiedliwości każdego, kto wierzy. I tutaj godnym uwagi w świetle współczesnego zaprzeczania w kręgach reformowanych, że usprawiedliwienie obejmuje przypisanie wierzącemu grzesznikowi posłuszeństwa Chrystusa i to prawu, czyli czynnego posłuszeństwa Chrystusa, jest to, że katechizm wyraźnie obejmuje czynne posłuszeństwo sprawiedliwości Chrystusa przypisanej grzesznikom w usprawiedliwieniu. I mówimy tutaj o świętości Chrystusa i katechizm wyraźnie uczy, że przypisanie doskonałego posłuszeństwa wierzącemu grzesznikowi wynika, tu cytuję, z posłuszeństwa, które Chrystus wypełnił dla mnie. Jest ono oparte na nim i na nim jest oczywiście ugruntowane. Usprawiedliwienie ma swoje solidne i niepodważalne podstawy w odniesieniu do sprawiedliwości Bożej. I tą podstawą jest trwające całe życie posłuszeństwo Jezusa Chrystusa wobec Bożego prawa, Bożej sprawiedliwości, które jest oczywiście wykonane w punkcie kulminacyjnym w czasie Jego śmierci. Filipian 2:8 czytamy, że z postawy uznany został Chrystus za człowieka, uniżył samego siebie i był posłuszny dokąd? Przez całe życie, aż do śmierci i to do śmierci krzyżowej, czyli mówimy tu o tym przypisanym posłuszeństwie, które miało od początku jego życia aż do jego krzyżowej śmierci. Teraz co do jego biernego posłuszeństwa w Rzymian 5:9 czytamy: tym bardziej więc teraz, będąc usprawiedliwieni Jego krwią, będziemy przez Niego ocaleni od gniewu. I tutaj katechizm wyjaśnia w piątej prośbie modlitwy wzorcowej, która brzmi: odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Tej prośby o usprawiedliwienie uzasadnia werdykt przebaczenia na odkupieńczej, satysfakcjonującej śmierci Chrystusa. I tu czytamy: zechciej nam, biednym grzesznikom, nie pamiętać ze względu na krew Jezusa Chrystusa naszych win i zła, do którego bezustannie lgniemy. Krew Chrystusa odpuszcza nam wszystkie winy. Jego śmierć była zadośćuczynieniem, Jego posłuszeństwo bierne, czyli wycierpienie całej kary i kaźni krzyża oraz piekła, jakie zeszło na Niego w naszym miejscu, jest dokładnie tą podstawą naszego usprawiedliwienia. I teraz pomówmy chwilkę o fundamencie usprawiedliwienia. W Rzymian 3:25 czytamy, że Chrystusa Bóg ustanowił przebłaganiem przez wiarę w Jego krew, aby okazać swoją sprawiedliwość przez odpuszczenie swojej cierpliwości przedtem popełnionych grzechów. Ten fragment oczywiście możemy interpretować bardzo swobodnie jako retrospektywny charakter ofiary Chrystusa, czyli że odnosi się ona nie tylko do grzechów, które zostały popełnione w czasie, gdy Jezus Chrystus żył, czy też gdy my żyjemy teraz, lecz również jest ona odniesiona do usprawiedliwienia wszystkich od Adama po wszystkich tych ludzi, którzy będą żyli do samego końca czasów. Ale usprawiedliwiający akt Boga, i choć jest łaskawy, nie jest on bezpodstawny. Istnieje pewna podstawa i gruntem tutaj, czyli podstawą usprawiedliwienia jest krew Chrystusa. Czytam jeszcze raz, przez wiarę w Jego krew. Usprawiedliwieniem jest przebłaganiem przez wiarę w Jego krew, aby okazać swoją sprawiedliwość. I ta podstawa jest integralnym elementem ewangelicznej prawdy o usprawiedliwieniu. I poza posłuszeństwem i śmiercią Chrystusa w miejsce wybranych grzeszników Bóg nie może usprawiedliwić winnych grzeszników. Poza krzyżem Chrystusa Bóg okazałby się niesprawiedliwy, gdyby usprawiedliwiał bezbożnych. I chrześcijańska Ewangelia nie polega po prostu na tym, że Bóg usprawiedliwia grzesznika, który wierzy w Jezusa Chrystusa. I chrześcijańska Ewangelia głosi, że Bóg usprawiedliwia grzesznika, który wierzy w Jezusa Chrystusa na podstawie zastępczego posłuszeństwa Chrystusa, zwłaszcza posłuszeństwa Jego cierpienia i śmierci. Możemy tutaj bardzo szybko odrzucić wszystkie ruchy neoewangelikalne, które odrzucają tą świętą prawdę. Oni wierzą w Jezusa, w Jego krew, ale nie rozumieją, czym jest podstawa usprawiedliwienia i skąd się bierze to usprawiedliwienie. Oczywiście podstawą usprawiedliwienia musi być element usprawiedliwienia, który żyje w świadomości wierzącego grzesznika. Musimy wiedzieć, co nas usprawiedliwia. Usprawiedliwia nas życie i śmierć Chrystusa, które zostały życie nam przypisane, a Jego śmierci nasze grzechy zostały Chrystusowi przypisane. I kiedy Bóg wypowiada na grzesznika usprawiedliwiający werdykt, ten grzesznik musi to rozumieć.
Kiedy winny, ale wierzący grzesznik słyszy błogosławiony werdykt Zbawiciela: ja Ciebie nie potępiam. Pamiętamy to, kiedy to Pan Jezus mówił do grzesznicy: idź, ja Ciebie nie potępiam. Idź w pokoju. Istnieje pokusa, na którą grzesznik odpowiada w swojej słabości. Może to brzmieć mniej więcej tak: ale zgrzeszyłem przecież ciężko i mój dług jest przecież ogromny. A o, jak ja zgrzeszyłem przeciwko Tobie, o Boże, jak bardzo skrzywdziłem bliźniego. Dla mnie usprawiedliwienie jest niemożliwe. Wiele osób, które żyje w herezji arminianizmu, dokładnie wierzy w to, że popełniają grzech, który nie może zostać odpuszczony, lub zielonoświątkowcy, którzy twierdzą, że zbluźnili Duchowi Świętemu, to już nie mogą być usprawiedliwieni. Myślę, że jest to niezasadne, ponieważ grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie polega na jakiejś tam formułce powiedzenia bluźnierstwa przeciwko Duchowi, lecz raczej na negacji przekonywającego dzieła Ducha Świętego. Ludzie, którzy odrzucają dzieło Ducha Świętego, nie mogą być w żaden sposób usprawiedliwieni ani w tym wieku, ani w przyszłym, grzechy nie zostają odpuszczone. Ale jeśli z tym werdyktem, że twoje grzechy są przebaczone, masz sprawiedliwość Boga, nie słyszymy uzasadnienia wyroku, czyli na podstawie tego, co ja sam zrobiłem, aby usunąć twoją winę przez poniesienie pełnej, należnej ci kary i na podstawie tego, co zrobiłem, aby zapracować na stanowisko przed boskim sędzią, przez tego, który doskonale wypełnił wobec was prawo Boże. Zatem jeśli nie słyszymy tego aspektu usprawiedliwiającego werdyktu, słowo krzyża jako podstawy usprawiedliwienia, musimy nadal żyć w przerażającej niepewności, o ile nie w śmiertelnym przerażeniu. Czyli jeśli nie rozumiemy, co nas usprawiedliwia, to nie wiemy, czy jesteśmy usprawiedliwieni, nie mamy podstawy do usprawiedliwienia, nie rozumiemy jej i musimy żyć w przerażeniu. Myślę, że wszyscy z nas zgromadzeni tutaj, którzy żyli wcześniej w ruchach neoewangelikalnych, słyszeli o zbawieniu i dalej żyli w przerażeniu. Dalej nie rozumieli, dlaczego jesteśmy usprawiedliwieni i musieliśmy przeżyć katorgę, aby Bóg nas wyprowadził z tego do swojej świętej doktryny. I oczywiście cała świętość w tym całym dziele należy się Panu. W drugiej Mojżeszowej 28:36 już czytamy o tym, że miała być uczyniona blaszka na ubiorze Lewitów, która miała być ze szczerego złota, na niej miała być napisana pieczęć świętość Panu, czyli cała świętość, jaką Pan Bóg wymaga od grzesznika, to jest ta, którą Pan Bóg dostarcza, to jest ta świętość, którą wypracował Jezus Chrystus i grzech po prostu przez Boga nie może być zignorowany ani usprawiedliwiony, nie można na niego przymknąć oko nie tylko w odniesieniu do świętego Boga, ale także w odniesieniu do doświadczenia grzesznika. I pomimo wszystkich twierdzeń, że jest inaczej, dotyczy to również teologicznych liberałów i różnych świeckich humanistów, ateistów i innych różnych neoewangelików. Oni mówią, że znają Boga jako sprawiedliwego, wiedzą, że Jego sprawiedliwość musi być zaspokojona w odniesieniu do ich grzeszności i grzechów, ale nie zgadzają się z tym i wierzą raczej w Boga miłości. Miłość, która jest Bogiem, to jest terror ich życia. Żyją w tej okrutnej niepewności.
Ewangelia oczywiście obejmuje podstawę usprawiedliwienia wraz z usprawiedliwiającym werdyktem ze względu na krew Chrystusa. I ten element usprawiedliwiającego werdyktu łagodzi wszelkie obawy i daje pewność. W usprawiedliwieniu przez Boga tego, kto wierzy w Jezusa, usprawiedliwiający Bóg jest sam sprawiedliwy. W Rzymian 3:26 czytamy, aby okazać swoją sprawiedliwość w obecnym czasie po to, aby On był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, kto wierzy w Jezusa. Czyli Bóg pozostaje sprawiedliwy, ponieważ sam przyjął na siebie nasze grzechy w osobie Jezusa Chrystusa, który jest doskonałym zastępcą, który dał nam swoją sprawiedliwość i na krzyżu poniósł nasze grzechy. I jest to Bóg, który sam przyjął na siebie nasze grzechy. Jeszcze raz podkreślam, w osobie Jezusa Chrystusa. I taki właśnie jest ważny związek między aktem usprawiedliwienia a podstawą usprawiedliwienia, między usprawiedliwiającym słowem Twoje grzechy są odpuszczone, a usprawiedliwiającą podstawą tego słowa, czyli krzyżem Chrystusa. I to jest taki związek, że zaprzeczenie lub zepsucie jednego jest zaprzeczeniem lub zepsuciem drugiego. I konkretne znalezienie podstawy lub gruntu usprawiedliwienia w samym grzeszniku oznacza z konieczności pomniejszenie krzyża jako sądowej podstawy usprawiedliwienia i jest to zaprzeczenie krzyża. Czyli ci ludzie, którzy wierzą, że są usprawiedliwieni, bo wierzą i to jest ich podstawa usprawiedliwienia, de facto zaprzeczają krzyżowi, nie rozumieją krzyża. I z tego samego powodu zaprzeczenie, że krzyż był zastępczym zadośćuczynieniem w miejsce i na rzecz wybranej ludzkości, oznacza uniemożliwienie usprawiedliwienia. Podkreślam, wybranej ludzkości. Ci, którzy wierzą w uniwersalny krzyż, zaprzeczają krzyżowi i są ludźmi niewierzącymi i w dalszym ciągu ciąży nad nimi grzech, gniew Boży. I w tym przypadku oczywiście tacy ludzie nie mają żadnej podstawy usprawiedliwienia ani gruntu. Również zaprzeczenie, że krzyż był zadośćuczynieniem Bożej sprawiedliwości, oznacza stwierdzenie, że Bóg jest niesprawiedliwy w przebaczaniu grzesznikom i w tym przypadku przebaczenie odbywa się oczywiście kosztem Bożej doskonałej sprawiedliwości. Na koniec chciałbym odnieść się do Marcina Lutra, który zwraca uwagę na istotny związek między usprawiedliwieniem a jego podstawą, czyli śmiercią Jezusa Chrystusa. I tu zacytuję. Ten artykuł, mówi Luter, a mianowicie, że sama wiara bez uczynków usprawiedliwia nas przed Bogiem, nigdy nie może zostać obalony, ponieważ tylko Chrystus, Syn Boży, umarł za nasze grzechy. Ale jeśli tylko On gładzi nasze grzechy, mówi Luter, to ludzie ze wszystkimi swoimi uczynkami mają być wykluczeni z wszelkiego współudziału w uzyskiwaniu przebaczenia grzechów i usprawiedliwienia. I dalej Luter kontynuuje. Nie mogę też objąć Chrystusa inaczej, jak tylko przez wiarę. Nie można go objąć uczynkami.
Ale jeśli wiara, zanim nastąpią uczynki, obejmuje Odkupiciela, jest niewątpliwie prawdą, że sama wiara przed uczynkami i bez uczynków przywłaszcza sobie dobrodziejstwo odkupienia, które nie jest niczym innym jak usprawiedliwieniem czy uwolnieniem od grzechu. I Luter konkluduje, to jest nasza doktryna, tak naucza Duch Święty i cały Kościół chrześcijański. W tym dzięki łasce Bożej będziemy mocno stać. Amen. A my za Lutrem też powiemy amen.